Cześć, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z Ark Survival Evolved Mobile. Przepraszam, że wczoraj nie było filmu, ale no niestety miałem problem. No ale dzisiaj będą dwa odcinki, tak w wynagrodzeniu. No to dobra, to zaczynamy, bo musimy zrobić ognisko, bo już jest noc. I dobra, ognisko, no jest w inwentory. Ja tu place. Postawimy gdzieś tu na razie. Wrzucimy drewno. I jeszcze mięsko. Żeby nam się przepaliło na jedzonko. Dobra. Mamy też level zdobyty. Więc level up i damy może no życie damy. Coś nie pykło. No w życie, dobra. Idziemy teraz tutaj i odblokowujemy resztę do domu. I mam teraz taki katar, więc trochę może słabo słychać albo coś, nie wiem. Dobrze. Nie wiem, czy teraz nie zrobić cięcia i po prostu do rana przeczekać, żeby zacząć nagrywać, a po prostu w nocy teraz będę zbierać itemy, a już po cięciu po prostu zaczniemy budować, kiedy będzie dzień. Więc tak zrobię, więc teraz będzie cięcie. Dla mnie to trochę potrwa, dla was to nie wiem, będzie sekunda. Dobra, to cięcie robimy. Dobrze, już jest <clears throat> jasno, więc możemy zacząć budowę. Pozbierałem troszeczkę materiałów, jak widzicie tutaj, więc zaczynamy. Weźmiemy, zrobimy sobie jeszcze 3 fundamenty drzwi. Zrobimy, znaczy wejście na drzwi. No i jak ile będziemy mogli ścian? Jedno możemy, dobra. I teraz tak mówię, że odcinki nie będą wyglądać tak, tak jest z Ark, że po prostu poza odcinkami będę, no nie będę pewnie, jak zdobędę level, to nie będę tam, żebyście widzieli, jak ja tam, nie wiem, wkładam, ale będę poza odcinkami zbierał materiały i na przykład przygotowywał się do oswajania dinozaurów, żeby po prostu, no odcinki nie były, że po prostu, nie wiem, przez cały odcinek zbieram materiały.
Dobra. Więc to. Teraz to. No i zaraz będziemy mieli piękny domek. No. To idziemy dalej zbierać materiały. Teraz myślę, że zrobię takie, będzie znowu cięcie, tylko teraz takie dla mnie dłuższe. Bo pozbieram materiały i pozbieram, potem zrobię po prostu wszystkie, czy tam fundamenty i te inne. Więc robimy cięcie znowu. Dobrze, już nam się robią ściany i zdobyliśmy właśnie level, więc level upujemy sobie i zobaczymy, co tam dalej do odkrycia. Dobrze, odkryjemy sobie na pewno to, odkryjemy to, no i na razie nas nie stać. Zobaczmy, co tu będziemy mieli. Myślę, że potem będziemy odkrywać bole. Łuku na razie nie. I jak starczy jeszcze to te Mortar and Pestle Narkobit. To jeszcze small. O, i tutaj wszystkie te, myślę, saddle, siodła by się przydało. Ale myślę, że na początku weźmiemy sobie parazaura siodło, bo on jest taki po prostu to najłatwiejszy, jakby, bo jak się rzuci w niego bolą, to wystarczy potem bić albo tym na przykład, albo znaczy tam, tym, o, tym, albo włócznią walić. Znaczy nie włócznią, tylko strzelać strzałami usypiającymi. Dobra. Dobra, bierzemy ścianę i zaraz będziemy już, może w dzisiejszym odcinku nawet mieć piękny domek. Dobrze. Jeszcze dwie. To brakuje nam 3, 4, nie 3, dobra. 3 ściany i potem dach. A jak działają te drzwi? A wystarczy kliknąć. Spoko, fajne. Dobrze, zobaczymy, czego nam brakuje jeszcze. Do nie tego, tylko do tego. Brakuje nam tacza. Tacza i fiberu trochę, bo będzie. Zbierzemy trochę fiberu. Przynajmniej ten domek robi się bardzo mało materiałów, bo drewniany będzie potrzeba więcej. O, zapisowo. Zapisanie.
Dobra, idziemy teraz jeszcze zbierać thatch. Widzę, że już powoli tutaj obok naszego domku nie ma żadnych drzew. Trochę smutno, ale tu jest las niedaleko właśnie tutaj ten. Więc można sobie pościnać. Jeśli ma ktoś jakieś porady dla mnie, bo ja niezbyt ogarniam, trochę tam wiem, jak grać, ale no, żeby nazwać się, nie wiem, prosem czy czymś, co nie mogę, no bo trochę nie ogarniam. To jak ma ktoś, nie wiem, jak poswajać jakieś dinozaury, czy nie wiem, jak dobrze zbierać drewno, czy tam coś, to może napisać w komentarzach. Bym był bardzo wdzięczny. Dobra. A, ścięliśmy drzewko i robimy 3 ściany. Dobra, mamy ściany, to teraz robimy sufit. 1. Dobra, drewna nam nie będzie teraz brakować, bo drewna no już mam dużo. A ten domek jest głównie ze słomy, więc o drewno się nie musimy martwić. A chcę zobaczyć, czy mogę zrobić łóżko. A co mi brakuje? O kurde. Skóry. To będzie trzeba dinozaury pomęczyć trochę. Dobra, tu jest dużo jeszcze tych, no, nasionek. Znaczy nie nasionek, tylko krzaczków. Nasionki będziemy mieli. Może mamy już nawet kilka, nie wiem. Zaraz zobaczymy. No, ale tu jest zbiorowisko kwiatków. Znaczy krzaczków, kurde. A, mamy chyba już trochę. Możemy zrobić dwa sufity. Teraz nam brakuje thatch. Dobra, ile mamy już? No, 3 sufity. Potrzebujemy jeszcze 6 i będziemy mieli domek. No to będę zbierał przy okazji trochę. I tylko thatcha teraz. O nie, jesteśmy głodni bardzo. Trochę sobie podjemy. I zaraz będzie tam jeszcze mięsko. Bo się przepalało.
Dobra. Zobaczymy, czy już możemy zrobić. Możemy zrobić, więc raz, dwa, trzy. To jeszcze trzy. Pozbieram teraz trochę jeszcze tych no, nasionek tam fiberu i tym podobnych rzeczy. No to w dzisiejszym odcinku będzie piękny domek już. Może jakiegoś dinozaura nam się uda oswoić. Ale myślę, że nie będę tego na razie robił, tylko już w kolejnym będziemy oswajać dinozaura pierwszego, myślę. Czyli dzisiaj też. Bo dzisiaj wrzucę dwa odcinki w zamian. Myślę, że będzie, nie wiem, od wrzucenia godzina różnicy. Że jeden wrzucę, potem po godzinie wrzucę kolejny. Ale będę je nagrywał jeden po drugim. No dobra, czego nam brakuje tutaj? Sufity? Tarcza, oczywiście, że tarcza. Najbardziej brakująca rzecz. Jeszcze zrobimy skrzynkę. Może się jeszcze uda zrobić łóżko. Jakby się udało, to by było super. Bo jakbyśmy zginęli, to byśmy się mogli od razu w domku pojawić z łóżkiem. Dobra. Ścinamy drewienku. Trochę to takie nienaturalne, że ścinamy drewno, walniemy parę razy kilofem i już od razu. I tak mało materiałów, no ale trudno. Tylko gra. Dobra. Możemy robić. Raz, dwa, trzy. Dobra. Mamy. Jeszcze skrzynkę zrobimy. Z dwie, myślę. Bo na razie więcej nam nie potrzeba. <clears throat> Jesteśmy przeciążeni teraz. Ale już nasz domek pięknie wygląda z daleka, to już idziemy do niego. Jesteśmy też przeciążeni, więc musimy odstawić parę rzeczy. Dobra. Tutaj ściana, ściana i teraz sufit. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Zaraz będzie ta chwila, gdzie będziemy mieli pięknie ukończony domek.
I mamy domek. Zrobiłem za dużo ścian. Dobra, ale mamy piękny domek. Po prostu piękny, przepiękny jest ten domek. Dobra, teraz postawimy sobie tutaj skrzynki. Nie zepsułem. Nie tak, kurde, jak ja mam problemy z poruszaniem się. No kurde. Jest, udało się. Jakoś równo postawić tę skrzynkę. Dobra. Wrzucamy do niej. Nie, nie, nie. Tutaj wrzucimy wszystkie nasze nasionka. O te właśnie. Na razie nam nie są potrzebne. Dobra, wszystkie nasionka poszły. A tutaj będą nasze materiały jak kamień. O to, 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 drewno, thatch i fiber. No. O kurde, zapomnieliśmy o tych. Tutaj o tym. O, mamy jedno zepsute, ale... Dobra, możemy sobie tak zjeść. Od razu naszej postaci będzie tak lepiej, jak zjemy trochę. I zjemy sobie trochę jagódek. No, musimy wyjść z domku jakoś. Zobaczyć, jak on wygląda przepięknie. O kurde, bym rozwalił go. Zepsuł się trochę.
No proszę, to jest piękny domek. Piękna willa. O, zaraz będziemy mieli jeszcze level, to poczekamy. Pozbieramy sobie jeszcze do levelka, żeby już nie zakończać tak. Bez levelka jak ostatnio. Nie chciałem grać, żeby wiecie, nie zdobyć za dużo levela. Tylko żeby... No dobra, zbieramy, zbieramy. Zawsze nam się przyda trochę drewna tamtego. Wszystkiego nam się trochę przyda zawsze. No w sumie teraz drewna i tego to się nam zawsze przyda. Dobra. Kurde, nie chcę się jeszcze nawet. Zobaczymy, ile mamy expa. 491 na 500. O nie, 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 nie chcę jeszcze tam kończyć tam. <clears throat> Do 492. O Jezu, jak to za każde drzewo będzie 490, to zobaczę, ile za taką sadzonkę. No to sadzonki będę robił, bo bardziej się je opłaca i szybciej to jest. I tak sadzonki będą też potrzebne, bo fiber to zawsze będzie dla mnie rzecz, której będę brakowało mi najbardziej. Ile już? 494. Ech. Może jest coś, co potrzebuję? O, wiem, co potrzebuję wytworzyć. Jest taka rzecz. Ale mi brakuje do niej skóry i to nie. Piękny, no, o kurde, jak pięknie domek wygląda. Z daleka piękny domek. Myślę, że to będzie nasza pierwsza taka baza. Ogrodzimy to jeszcze kiedyś murem. Zobaczę nawet, kiedy byśmy to mogli. Że kiedy dostaniemy to w tych. Specjalna taka rzecz. Tu nie ma, tu nie ma. O tu, na 11 będziemy mogli już. No na 11 będziemy już po prostu ten domek zmieniać na drewniany. No, drewniany będzie jeszcze lepszy. Mogę to zniszczyć?
No dobra, zrobię tak. I postawię tu no, drugą ścianę. Tam trochę odzyskałem materiałów. Najgorsze jest to, że ja tu drzwi nie widzę. Bo w drewnianym to już będę widział, ale teraz to jeszcze niezbyt widzę. O nie, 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 nie. Jeden transfer. 10 weźmiemy jeszcze. I chyba się uda już. Tak, możemy zrobić to, więc zrobimy sobie. Znaczy nie będę bardziej korzystał z łuku i z tego właśnie, ale no. Tak dla expa. O kurde, 499. To jeszcze jedną rzecz zrobimy i już będzie. O, 20-minutowy odcinek będzie właśnie. Właśnie to będzie. Dobra, tu mamy sadzonki, więc za nie już powinniśmy dostać po prostu expa. Mamy już expa. Znaczy nie mamy expa, tylko mamy level chyba. Nie jeszcze? 500, a to musi przebić 500. Nie, kamienie sobie pozbieramy czy coś. <clears throat> Dobra, fiber, nie wiem, kurde, już mamy expa. O, mamy level. Dobra, stamina sobie damy. I teraz tutaj szybko. I co my tu mamy? Dobra, gdzieś miałem bole. Bole i to właśnie. Bo to chciałem. No dobra, myślę, że to by było tyle na tym odcinku, więc do zobaczenia w następnym. Pa!